Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejny dzioneczek. Dzisiaj, moi drodzy, chciałem wam przedstawić Elemental Shamana. Elemental Shaman na kanale już był, natomiast w tym momencie, jeżeli chodzi o szamana, istnieją trzy szamany. Jest to Event Shaman, Agro Shaman i właśnie Elemental Shaman. Reszta szamanów raczej nie jest yy, grywalna zbyt dobrze. A i tak te trzy szamany też no, nie są jakimiś super koksami. No ale jak że mieliśmy nerfy, no to postanowiłem jeszcze tego Elemental Shamana nagrać drugi raz. Eee, bo no warto przyjrzeć się temu, jak deck działa po nerfach. Jeżeli dobrze pamiętam, przed nerfami radził sobie całkiem nieźle. Po nerfach, no przynajmniej wczoraj i przedwczoraj jak im grałem, nie poradził sobie najlepiej, bo zrobiłem win ratio pięć siedem. Podejrzewam, że dałoby się zrobić to win ratio lepsze. Gdzieś tam pewnie ze dwie gierki mogłem wygrać, natomiast jakieś błędy popełniłem. Więc można dojść do wniosku, że spokojnie tym deckiem tą legendę wbijemy, jak się skupimy i, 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 i będziemy cisnęli na sto procent. Natomiast no nie jest to też z drugiej strony najlepsza talia ze wszystkich, które testowałem, czy to przed, czy to po nerfach. Ale gra się nią bardzo przyjemnie i bardzo fajnie, szczególnie jak już mamy tą złagatę na stole i rzucamy sobie te elementale i dostajemy te losowe czary. Jest to na pewno rzecz, która sprawia frajdę. Zresztą tutaj jest sporo synergii, chociażby Herald z Ognistej Smugi, który obniża koszt innych żywiołaków, czy żywiołaki w Pożogowca, czy Kalimosa, czy Dreszczołak, którego zagrywamy i patrzymy, jak rzuca nam naszymi fireballami tutaj i tutaj, daje nam kreatury, bufuje nam kreatury, daje sobie Divine Shielda, zadaje damage, cofa, bufuje, daje nam kreatury, obniża koszty, daje nam tego małego gnojka, zamraża e, przeciwnika, mm, zrobi obszarówkę. No jest, jest to na pewno satysfakcjonująca rzecz, ale tak jak mówię, no deck na pewno nie jest tier jeden. Aczkolwiek jak ktoś się postara, no to pewnie jakieś fajne win ratio tym deckiem osiągnie. E, ja mogę powiedzieć tak, jeżeli szukacie czegoś do wbijania rangi, na pewno są lepsze talie, ale ta talia też do zabawy jest całkiem fajna. Znaczy, a bez też. Ta talia jest do zabawy całkiem fajna. Dla osób, które lubią szamana, jest całkiem fajna. I dla osób, które lubią elementale, czy też deki na tribie też jest całkiem spoko. Więc jeżeli jesteście jedną z tych osób, to polecam. E, jeżeli natomiast wolicie szukać takich bardziej stabilnych deków, no to w tym momencie, nie wiem, jakiś Odd Paladin, czy jakiś Hunter będą o wiele lepszym wyborem prawdopodobnie. E, dobra, tyle jeżeli chodzi o wstęp. Zapraszam Was bardzo serdecznie na giereczki. E, dzisiaj mamy trzy giereczki. E, z tego co pamiętam, w jednej e, SHUDDERWOCK ma fajne to zadanie, więc zaspoileruję, e, ale nie powiem, jaki będzie wynik, więc bawcie się dobrze i oglądajcie, wypatrujcie SHUDDERWOCKa, a my widzimy się po cięciu, a poza tym, poza tym filmem to widzimy się jeszcze w innych filmach i na streamach, tak więc łapka w górę, subskrypcja, komentarzyk, a ja już przechodzę do gierki. Um, Paryścik, tak? No jak mamy Priesta, to pewnie mamy ułóż pasjansa z gierkę i będzie super.
Mam nadzieję, Mati, że teraz wyjdzie portret maga, który będzie robił to co Rexar, tylko ze spelami. A ja mam nadzieję, że nie wyjdzie żaden quest, żaden portret, żaden hero card, żaden legendarny weapon, żadna gówniana legenda, która zwiększa spell damage, obniża życie albo robi cokolwiek, co jest w jakikolwiek sposób kombogenne. I Hearthstone zacznie przypominać grę, którą był na początku, czyli fun and interactive, a nie fucking układanie pasjansa i czekanie, aż przeciwnik cię zabije, albo infinity value z jakiegoś gówna. Więc ogólnie rzecz biorąc mamy różne potrzeby. Mm, hopla.
Gotowe.
I graj. Portret wejdzie na sto procent. Okej, jak na sto procent, to to się nie będę kłócił. W końcu mamy stuprocentową pewność.
Tak sobie myślę.
Czy widziałem odrzucone karty z ostatniego dodatku przez Blizzarda? Nie. Wlazłem w ten artykuł, ale w sumie to zaraz potem wylazłem. Ehm, no niestety tak trochę dwa na dziesięć. Graj. O, o. Nara. Nie no, Mateusz, już dawno zapowiadali wprowadzenie nowych portretów co każdy dodatek. A mógłbym prosić linka o tej informacji? Bo oczywiście nie twierdzę, że znam każde info o Hearthstone, jakie wychodzi. Natomiast interesuję się Hearthstone'em i gram w niego codziennie. I pierwszy raz słyszę, że takie zapowiedzi były. Au. Ja. Ja, brachu. Masz kolejne elementale, co się będziemy. Ojej, coś padło. Czy możesz w linka wkleić? No możesz w sumie. Czemu by nie? No to kolejna kreaturka, tym razem z dymeczkiem.
E, Okej. Może być. Tym bardziej, że i tak nic na to nie poradzę. Zróbmy tak.
Tylko dokonać wyboru.
O Boże. Stary. Ty godzinę nad tym myślisz. Bomba. Bomba. Graj.
Naprzód, kompanii! Ku przygodzie!
Uh-oh. End is coming. Mam jedną czwartą na to, że wygram. O, wygrałem. No patrzcie. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Oh yeah, baby! Pan Magu. Okej, możemy zostawić wszystkie karteczki. Przegrałem już Hackar Druidem. Tak. Przegrałem cztery gry pod rząd i stwierdziłem, że podziękuję. I podziękowałem. Będę na I M? Nie wiem. Znaczy raczej będę, aczkolwiek tak nie ciągnie mnie jakoś w tym roku. Rok temu była taka lipa, że szkoda gadać i jakoś w tym roku też tak nie mogę powiedzieć, żebym był jakiś super podekscytowany faktem, że I M is coming. Hopla. Żywiołek. Okej.
Chroni mnie światłość.
Okej. No, wrzućmy trochę większą ilość kreatur na stół. To Hero Power nas niestety boli dosyć mocno.
Ale się pięknie walczy!
Hmm. O. To mi się podoba. Czy my chcemy coś wracać? Myślę, że mogę wrócić tego Zbyszka. I dorzucimy tego.
Gotowe.
Zrobimy tak, bo on teraz wiedzia, wjeżdża tym w tego, tego pinguje, my tym dobijemy sobie to i zostaje nam trzy trzy do czegoś. I w mojej turze zagramy sobie tego, zmniejszymy koszt tego, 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 tego i tam draw i w ogóle. I będzie super słodko. O. No tego miał nie robić. Czy to nie wiem do końca, czy to było sensowne? Czy to nie było sensowne? Nie wiem, czy to miało jakiś sens. Może miało. Nie twierdzę, że nie. Zagrajmy tego gościa, zobaczymy co dostanę. No zdecydowanie foyer. I tego stradujemy, a tego nie dogrywamy, bo ginie od hero. Czy w sumie może jak nie ma tego piromana, to bym go mógł dobra, dograć. Ale z drugiej strony on może zagrać piromana i go zabić. Chociaż z trzeciej strony to zawsze... <laughs> Dlaczego? O Jezu! Aż mnie kiszka zabolała.
Pierwsze życzenie jest za darmo.
Ale tak serio mnie zabolała kiszka. Dlaczego to musi być dziobek z tymi czteroma sekretami? Dlaczego ja mam teraz zadanie pod tytułem zgaduj, zgadula, w który to sekret? Ojejciu, jejciu, nie lubię tego. Cześć, wieprzowy.
Mamy wiele tajemnic.
Mhm.
Mm, to będzie nasza słodka tajemnica.
Mhm.
Mamy wiele tajemnic.
Ja zrobić. No. Śmieszny dowcip. Ile mam? Dyszka.
Wedle życzenia.
Dobra, pod, ogarnięte. Luzik. Jest dobrze. O dziwo, wow. Ziomek zagrał w jednej turze dwa sekrety, dwie maginie Kintoru i dodatkowo sekret kiperkę. Wow. I nic się nie stało. Zniszczyliśmy wszystko, co zrobił, poza jednym sekretem. Jest umiarkowanie dobrze. E.
Wedle życzenia.
Moja tradować się nie nauczyła. Mama mówi, że tradować to nigdy w tej grze. W innych grach tradować może, ale w tej grze to nie. W tej only face. Only face, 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 face. Co my tu mamy? No nie mamy niczego ciekawego. To wyrzućmy wszystko. No i dalej nie mamy niczego ciekawego. To perfecto. Perfecto di domino. Jedziesz, gościu. Jedziesz, gościu. O, patrzcie, będzie trejdzik. <laughs> O, taki spryciarz z niego. To wykorzystajmy to. A co?
Tak sobie myślę.
Na razie raz. O. O. No i co to ma być? Co to ma znaczyć, ja się pytam. Graj, kartoflu, no. Niestety. O, bardzo dobra możliwość. Wychylałeś się. Jestem pod ogromnym szacunkiem. Aż się zamrożę. Ha, ha, ha.
Uwaga, uwaga, uwaga. Uuu. Heksy? Miruś chce heksów. I to very, very fast. A czekaj, dostałem heksa. O, kozak. Wiesz może jak się ma Malygos Druid na standardzie? Nie najgorzej, nie najlepiej, tak po środku bym powiedział. Kesy wbił szóstą rangę na legendzie Malygosem, więc chyba działa. No działa, działa, no. Znaczy tak, ostatnio doszedłem do wniosku, że nie bardzo jest sens patrzeć na to, czy ktoś wbił jakąś wysoką rangę, coś tam i tak dalej. Bo... Znaczy to też nie jest jakiś super wyznacznik, ale na przykład wziąłem Even Rogue'a, którym ktoś tam bił top pięćdziesiąt, czy top dziesięć, czy top ileś tam, już nie pamiętam, mniejsza z tym. A ten deck moim zdaniem to jest tragiczny i w ogóle nim nie idzie, znaczy słabo bardzo mi nim idzie. I oczywiście to nie jest wyznacznik, że jak mi słabo idzie tam w piętnastu grach, to deck jest do bani. Ale na przykład w przypadku tego Even Rogue'a to ja w ogóle nie czułem poweru tego decku. W sensie nie wiedziałem, gdzie tam coś mocnego ma być, czy coś w tym guście. No i co? Panie Warlock. No i nic, panie Mateusz. M K.
Kończy mi się czas.
Laleczka Voodoo. Voodoo Doll. Dobra, z szybkiego litala to chyba nie wyjdzie. Szybki lital. Mam takie wrażenie. No, zabijmy to i walmy się w niego. O. Wracając do tematu Malygos Rogue'a, top dziesięć, top pięćdziesiąt i tak dalej. To chyba najbardziej sensowne stwierdzenie jest: weź jakiś deck, który ci się podoba i go wyskiluj i graj nim. Jak dobrze grasz, to wszystkim wygrasz. No, może prawie wszystkim. Jasne. Nie, nie próbowałem, ale trzeba. Bo uda mi się. Uda mi się połączyć moc żywiołów i dreszczołaka. Damy radę. Damy, damy, damy.
Nadchodzi kres!
Jasne.
O! I to w sumie nawet nie jest takie głupie, bo zwiększa szansę, że on będzie strzelał w niego. O tak, jeszcze do Hero Power. O tak, rób mi tak dobrze. No i teraz tylko do R N G gada się modlimy. Gadzie, gadzie, gadzie. Oh yeah! Oh yeah, baby! E, chwilę. Tylko nie mówcie, że sam się zabiłem, ale to chyba niemożliwe. Dobrze! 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 I tak się robi, tak się, moi drodzy, wygrywa z okropnym warlockiem, który się leczy. Polecam.